Dzisiaj montujemy kocioł Vaillant Eco tec Plus C S piętnaście kilowatów. Stary kocioł mamy zdemontowany. Miejsce przygotowujemy na nowy kocioł. Dziura do komina już jest zrobiona. Stary komin musimy zamurować. Także no, kocioł już wisi. Podłączony komin. Zabieramy się za podłączanie go do instalacji C O oraz do instalacji gazowej, instalacji skroplin. Pokażę potem, jak to wygląda podłączone. No i dobra, kocioł pracuje. Podaje nam pięćdziesiąt stopni.
No bo my też, y, my tylko też za licznik płacimy, a jak y, z początku, jak nam zamontowali tę wodę, to my płacili chyba osiemnaście złotych za licznik, teraz już płacimy trzydzieści tego y, abonamentu, nie?
Pracuje właśnie na grzejniki. Robota skończona, można jechać montować kolejnego kotła Vaillant.
Chociaż nie korzystamy.
Pozdrawiam.